Kochani, witam Was bardzo serdecznie i z całego serca pozdrawiam dumny, królewski, zawsze polski Kraków. Szczęść Boże! Jesteśmy dzisiaj tutaj po to, żeby przedstawić alternatywę dla obecnego układu. Obecny układ, który rządzi Polską, jest naprawdę zły, jest naprawdę fatalny. I muszę dzisiaj powiedzieć z wielką nadzieją, że widzę tutaj takie tłumy, których w tej samej sali nigdy nie widziałem na żadnej konwencji Prawa i Sprawiedliwości. To jest konwencja Kongres Solidarnej Polski. Polska scena polityczna się dusi. Polska scena polityczna jest dzisiaj zasklepiona w takim hemofilicznym uścisku, gdzie kartel największych partii, które w decydujących sprawach dla Polski niewiele albo w ogóle się ze sobą nie różni, tłamsi tę scenę, tłamsi polską nadzieję, nie daje oddechu, nie daje nowych perspektyw dla naszego społeczeństwa. Trzeba to przełamać. Trzeba dzisiaj powiedzieć jasno, że dla PO i PiS-u musi być nowa alternatywa, musi być rozhermetyzowanie tej sceny, musi być nowa nadzieja i jest tą nadzieją Solidarna Polska. W polskiej polityce nie zmienia się nic od 22 lat. Czy pamiętacie mój film Nocna Zmiana sprzed 20 właśnie lat? Pamiętacie? Czy pamiętacie, kto siedzi w pierwszych rzędach w Sejmie w 91 roku po wyborach, w 92 i tak dalej? Czy pamiętacie, kto siedzi w pierwszym rzędzie? Donald Tusk jako szef KLD, Waldemar Pawlak jako szef PSL-u, Leszek Miller jako wiceszef SLD, Jarosław Kaczyński jako szef PC. Minęły 20, ja mówię o tym, co było 22 lata temu. 22 lata temu, kochani, przez ten czas w świecie zmieniło się wszystko. Kończyła się dopiero co epoka Margaret Thatcher. Następowała epoka Johna Majora, potem Tony'ego Blaira, potem Gordona Browna, dzisiaj Davida Camerona, pięciu premierów, pięciu szefów Labour Party czy konserwatystów Wielkiej Brytanii. Kończyła się epoka George'a Busha seniora, potem był Bill Clinton, potem był George Bush Jr., teraz jest Obama, czterech prezydentów, czterech szefów tamtejszych partii w tym czasie. We Francji kończyła się, nawet nie kończyła się, do 95 roku trwała epoka François Mitterranda, potem Jacques Chirac, Lionel Jospin, Balladur, dzisiaj wcześniej Sarkozy, a dzisiaj Hollande. Sześciu szefów partii na Zachodzie. A dzisiaj włączamy telewizor, patrzymy, kto siedzi w polskim Sejmie w pierwszych rzędach. I widzimy dokładnie te same twarze. Donald Tusk jako szef Platformy, Waldemar Pawlak chwilowo na parę miesięcy odstawiony, ale za parę miesięcy znowu będzie prezesem PSL-u. Widzimy Leszka Millera jako szefa SLD i Jarosława Kaczyńskiego jako szefa PiS-u. Tych samych czterech gości rządzi polską polityką od 22 lat. Tak nie ma nigdzie na świecie. A czy w Polsce dzieje się dobrze? Nie, w Polsce dzieje się źle. Dlatego Solidarna Polska powstała po to, żeby ten zamknięty, ten duszny seans wreszcie przewietrzyć, otworzyć pewne okno możliwości, dodać nadziei, dodać powietrza i dokonać zasadniczej zmiany w Polsce. Po to jest Solidarna Polska, po to jest ten kongres dzisiaj, w którym uczestniczy 1200 osób. Najgorsze jest to, że ten kartel dzisiaj, te same twarze, które rządzą naszą polityką od 22 lat, w sposób symboliczny umówiły się na wczoraj, na 29 czerwca, w to samo miejsce na Śląsku, żeby nam wysłać jako Polakom tak naprawdę jeszcze jeden komunikat. Wiecie jaki? Że Donald Tusk i Jarosław Kaczyński będą rządzić swoimi partiami kolejne 4 lata. Dość tego! Nie może być tak, żeby w polskiej polityce nie było żadnej zmiany, żadnej nadziei, żebyśmy się wszyscy dusili w tym samym własnym sosie bez żadnej perspektywy na przyszłość. I po to jest Solidarna Polska, po to jest ten kongres. Najgorsze jest to, że ten kartel tych dwóch największych partii, tak naprawdę zawłaszczył polską scenę polityczną i zawłaszczył jej treść programową przez te wszystkie lata. W niczym się ze sobą nie różniąc. Jedni i drudzy ciągną do lewicy. Jedni chwalą Edwarda Gierka i smalą cholewki do SLD, jak ostatnio w Elblągu, czy w Kędzierzynie-Koźlu, czy w Rudzie Śląskiej. Drudzy, jak Platforma, chwalą Jaruzelskiego, zapraszając go do Rady Bezpieczeństwa Narodowego i też smalą cholewki do SLD, widząc w Millerze przyszłego koalicjanta. Czym się to różni? Jedni i drudzy, jako swojego premiera, widzą polityka Unii Wolności. Tusk samego siebie, dawnego wiceprzewodniczącego Unii Wolności. PiS chciałoby profesora Glińskiego też z Unii Wolności. Czy po to mamy tworzyć alternatywę? Czy po to mamy wreszcie od władzy odwlec i odciągnąć Platformę Obywatelską, żeby rządziła nami Unia Wolności? No chyba nie. I dość tego, po to jest właśnie Solidarna Polska.
Te partie w zasadniczych zrębach nie różnią się również, jeśli chodzi o politykę społeczną czy politykę podatkową. PiS przy heroicznych sprzeciwach Tadeusza Cymańskiego za czasów, kiedy był u władzy, Tadeusza, który słał nawet na piśmie, na szczęście jest dowód na piśmie, elaboraty do najwyższych władz, żeby nie iść tą drogą, obniżał podatki dla najbogatszych, w niczym nie odblokował progów dochodowych upoważniających do pomocy socjalnej, w niczym nie pomógł tak naprawdę w zasadniczych zrębach rodziny. Platforma to samo. Program polityki podatku liniowego 3 razy 15 zrealizowany w innej nieco formule przez PiS. Niczym się te partie nie różnią, jeśli chodzi o finansowanie partii politycznych. Będzie o tym mówiła pani prezes Beata Kempa. Jedne i drugie chcą kłaść łapę na pieniądzach budżetowych po to, żeby ten swój kartel, ten swój monopol kultywować. Te partie nie mają tak naprawdę żadnych różnic poglądów, jeśli chodzi o politykę europejską. Pakiet klimatyczny. Wczoraj słyszeliśmy, że pakiet klimatyczny jest czymś, co trzeba zmienić, co trzeba zablokować, ale kto to mówi? No mówi nam to polityk, który będąc u władzy otworzył drogę do pakietu klimatycznego, do tej fatalnej zmiany polityki europejskiej w zakresie klimatu, która może kosztować dziesiątki tysięcy miejsc pracy Polski i obniżenie miejsc, obniżenie wzrostu gospodarczego nawet o 2 czy 2,5%. Mówi nam to człowiek, który nam to właśnie zafundował bez żadnej zgody komitetu politycznego. Po prostu weszliśmy w ten pakiet klimatyczny jako kraj, a Donald Tusk tylko dokończył dzieła i zgodził się na najgorszy, najbardziej fatalny kształt tego pakietu. Jedni i drudzy dzisiaj udają, że nie mają z tym nic wspólnego, a zafundowali nam pakiet klimatyczny. To Solidarna Polska zbiera dzisiaj milion podpisów w 7 krajach, nawet w 9 krajach Unii Europejskiej, żeby wysłać wniosek do Komisji Europejskiej o zawieszeniu pakietu klimatycznego. Nie PiS, nie Platforma. Solidarna Polska, dlatego że PiS i Platforma, jeśli chodzi o politykę klimatyczną, mają dokładnie takie same poglądy, a przynajmniej takie same działania, które dzisiaj skutkują fatalnymi rozstrzygnięciami dla Polski. I po to jest Solidarna Polska, żeby powiedzieć dość temu, dość trzymania za rękę PiS i Platformę Polski w takim samym szachu i fatalnych rozwiązań dla Polski. Te same partie. Obie partie prowadzą dokładnie taką samą politykę, jeśli chodzi o nową architekturę europejską. Koncert wielkich mocarstw, Europa podporządkowana Francji i Niemcom. Federalistyczna Europa. Dzisiaj słyszymy, jak prezes PiS-u na kongresie mówi, że ta partia nigdy nie pozwoli na federalizację Europy. Panie prezesie, pan się na to zgodził dokładnie wtedy, kiedy forsował pan i dopychał kolanem i łamał sumienia członków komitetu politycznego, żeby głosować za Traktatem lizbońskim, który był niczym innym jak daniem Unii osobowości prawnej, przejściem na system liczenia głosów, który promował Francję i Niemcy i budową federalistycznej Europy. Dzisiaj jest już za późno, ale to, że mamy dzisiaj kierunek federalistycznej Europy, jest niestety zasługą pana prezesa i Donalda Tuska, który twórczo rozwinął ten fatalny, fatalny patent. A Solidarna Polska mówi właśnie nie federalistycznej Europie, mówimy tak Europie ojczyzn i po to musimy być obecni w polskiej polityce, żeby taki kształt Europy zwyciężył, żeby Polska miała więcej z Unii Europejskiej dla siebie, żeby ludziom rzeczywiście dzięki obecności Polski w Unii Europejskiej żyło się lepiej. Ale tego nie zapewni ani PiS, ani Platforma. Do tego potrzebna jest zmiana i po to jest właśnie ten kongres, po to jest właśnie Solidarna Polska. Potrzebna jest dzisiaj rzeczywista alternatywa. Alternatywa, która odblokuje zawód polityka, odblokuje polską politykę dla nowych sił politycznych, dla nowych wyzwań, dla nowych nadziei, nowych możliwości. Do tego potrzebna jest zasadnicza zmiana tego, co stoi u fundamentów polskiego ustroju. Zasadnicza zmiana konstytucji. Musi być otwarcie na większą obywatelskość. Musi być większa rola referendum. Musi być to, co jedna z partii ma w nazwie, czyli obywatelskość, pewnym kanonem, kryterium kształtowania dobrej polityki. A co obie partie nam tutaj zaproponowały? Przypomnijcie sobie, jaki jest stosunek Platformy Obywatelskiej do 2 600 000 podpisów zebranych przez Solidarność pod przewodnictwem pana przewodniczącego Piotra Dudy, sprzeciwiających się podwyższeniu wieku emerytalnego. Odmowa jakiejkolwiek dyskusji. Odmowa jakiejkolwiek dyskusji. Jakie jest podejście Platformy Obywatelskiej do 2 400 000 podpisów za koncesją dla telewizji Trwam? Zero dyskusji. Nakazy administracyjne. Jaki jest niestety stosunek PiS-u do ustawy obywatelskiej, która gwarantowała polskość polskiego Lotosu? Solidarna Polska w osobie pana Steckiewicza zebrała 200 tysięcy podpisów przy udziale innych patriotycznych środowisk Solidarności, innych środowisk również Radia Maryja, 200 tysięcy w obronie polskiego Lotosu. I wiecie, zabrakło dwóch głosów. Po pierwszym głosowaniu, które monitorował poseł Józef Rojek, przeszło do komisji, ale potem wróciło do komisji. Platforma narzuciła dyscyplinę. Zabrakło dwóch głosów, żeby polski Lotos był procedowany dalej, żeby ta firma będąca perłą w koronie polskiego przemysłu paliwowego pozostała w polskich rękach. Czy wiecie, czyje to były dwa głosy, których zabrakło? Głosów było dwóch posłów Prawa i Sprawiedliwości, którzy byli nieobecni. To samo się zdarzyło, kiedy zebrano 600 tysięcy podpisów w obronie życia. Zabrakło 11 posłów Prawa i Sprawiedliwości, a wniosek odpadł większością 6.
Jedno i drugie miało szansę wejść. Ale to pokazuje, że stosunek do obywatelskości, czy do referendum, czy do ustaw obywatelskich ze strony dwóch głównych partii rządzących, PiSu i Platformy, jest dokładnie taki sam. A my jako Solidarna Polska chcemy i w konstytucji, którą dzisiaj tutaj podpiszemy, zaproponujemy, żeby pewne limity głosu, pod którymi podpiszą się ustaw, propozycji, pod którymi podpiszą się obywatele, były pewnym nakazem moralnym, konstytucyjnym dla klasy politycznej i żeby te projekty były przynajmniej procedowane, żeby miały szansę wejść w życie. Jeśli ktoś jest obywatelski, to jest to Solidarna Polska. Musi być szereg innych zmian wprowadzonych ustrojowych, które wymuszą otwarcie zawodu polityka. Musi być pewien rodzaj refleksji, że ludzie muszą decydować o ważnych instrumentach i ważnych kryteriach władzy państwowej, chociażby prokurator generalny. Zdecydowaliśmy się, nie my, Platforma, na to, żeby oddzielić prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. Nie ma skutecznego systemu rozprawy z przestępczością, jeżeli państwo nie definiuje pewnej polityki, która ma być polityką polskich prokuratorów. Nie ma. Kończy się wtedy kompletną niemocą, imposybilizmem. Kończy się tym, co się skończyło, czym było po katastrofie smoleńskiej, która wydarzyła się 10 dni po tym, jak ta ustawa fatalna o rozdzieleniu Ministerstwa Sprawiedliwości, ministra Sprawiedliwości od prokuratora generalnego weszła w życie. I prokurator Seremet okazywał się zupełnie bezradny w relacjach z Rosjanami. Prosił Tuska, prosił ministra sprawiedliwości o wystąpienie do Rosjan o to, o to, tamto. Jeżeli prokurator ma być rzeczywiście korporacją osobno niezależną, to musi być suweren, którym jest naród, który będzie decydował, jaki to będzie prokurator, jaka polityka karna i rozprawy z przestępczością ma być prowadzona, czy ma być to liberalna, jak chciałaby Lewica, czy chciałaby Platforma, która wygrywa zawsze wybory w zakładach karnych, czy też to ma być twarda polityka, taką, którą firmował swoim nazwiskiem Zbigniew Ziobro. Ale żeby tak się stało, muszą być bezpośrednie wybory prokuratora generalnego dokonywane raz na 4 lata przy okazji jakichś innych wyborów, chociażby samorządowych, bo wtedy naród będzie decydował, jaka polityka karna będzie realizowana w imieniu społeczeństwa. I za tym właśnie w swojej konstytucji opowiada się Solidarna Polska i chciałbym, żeby wszyscy jednoznacznie dzisiaj powiedzieli, że ten kierunek popieramy. Więcej władzy dla ludzi, więcej decydowania o tym, w jakim kształcie ma wyglądać polskie prawo, polska konstytucja, polska codzienna działalność publiczna. I po to jest właśnie Solidarna Polska i po to jest właśnie ten konwent.
Wiele innych zmian zaproponowanych przez nas w Konstytucji jest dzisiaj niezwykle potrzebnych po to, żeby Polska ruszyła z kopyta do przodu, po to, żeby się pojawiła alternatywa, po to, żeby były, kiedy już dojdzie do wyborów, mechanizmy ustrojowe gotowe, odblokowujące polską przedsiębiorczość, odblokowującą ochronę interesów polskiego świata pracy, chroniących każdą rodzinę, każdą jednostkę i nasz naród jako zbiorowość. Po to jest ta konstytucja. I my dzisiaj, rzucając wyzwanie dwóm największym partiom, PiS-owi i Platformie, jesteśmy po to, żeby poszerzyć ofertę, dzięki której ludzie będą mogli dokonać w Polsce zasadniczej zmiany. Mieliśmy dzisiaj przed chwilą Pawła Kowszyńskiego, młodego, dzielnego człowieka, który będąc na początku naszej kampanii w Elblągu mało znanym w swoim mieście, uzyskał 6% głosów. Przekroczył wyraźnie próg, chociaż sondaże dawały nam tam od 1 do 2%. Parę miesięcy temu mieliśmy inną weryfikację wyborczą w Kazimierzy Wielkiej, gdzie też nie dawano nam najmniejszych szans, a nasz kandydat uzyskał prawie 14% głosów. Będziemy zaraz mieli dodatkowe wybory uzupełniające do Senatu na Podkarpaciu. Będziemy mieli prawdopodobnie wybory w Opolu. Kochani, to jest dowód na to, że Solidarna Polska, która dzisiaj na kongresie w Krakowie potrafiła zgromadzić 1200 osób, także nie wszyscy zdołali się zmieścić, wyrasta na realną alternatywę. Na realną alternatywę, która zweryfikowana nie w sondażach, ale w konkretnych aktach wyborczych chce powiedzieć dotychczasowemu układowi dość takiej polityki, dość PO, dość PO-PiSu, potrzebna jest zmiana, potrzebna jest nowa nadzieja. Nie lekceważcie Solidarnej Polski. Solidarna Polska jest po to, żeby zmienić zasadniczo nasz kraj. I te wydarzenia, które dzisiaj często obserwujemy, które mają zdezawuować Solidarną Polskę, są po to, żeby ten monopol, który trwa, monopol tego kartelu PO i PiSu trwał nadal. Ale my jesteśmy właśnie po to, żeby ten monopol przełamać. Jesteśmy właśnie po to, żeby skupieni wokół Zbigniewa Ziobry i jego kandydatury prezydenckiej w roku 2015 dokonać zasadniczej zmiany, zasadniczego odblokowania, pójścia do przodu, pokazania naszym ludziom, że państwo może być odwrócone przodem do obywatela, że jest nadzieja, że jest się o co bić. Kochamy naszą ojczyznę, kochamy Polskę, będziemy razem, będziemy jej służyć, wygramy wybory, będziemy tworzyć koalicję, która będzie Polską rządzić w duchu solidarności, w duchu naprawy Rzeczypospolitej, w duchu odpowiedzi na te wszystkie wyzwania, które dzisiaj stoją przed naszym narodem. Po to jest ten kongres, po to jest Solidarna Polska. Idźmy razem, bądźmy razem, trzymajmy się, szczęść Boże!
Idźmy razem, bądźmy razem. Jacek Kurski, wiceprezes Solidarnej Polski. Po to właśnie powstała Solidarna Polska, szanowni państwo, a skoro Jacek